Dzień klęski. Chyba najbardziej paskudnym z komunistycznych świąt był tak zwany Dzień Zwycięstwa, obchodzony dziewiątego maja. Co ciekawe, Trzecia Rzesza skapitulowała ósmego, no ale chodziło o ustawkę dla satysfakcji Kremla i jego kronik filmowych. Dla wolnego świata skończyła się właśnie wojna. Dla państw Międzymorza zaczynała wieloletnia niewola. Może więc powinniśmy zacząć obchodzić tego dnia Światowy Dzień Klęski. Klęski zasad, na których została zbudowana nasza cywilizacja. Klęski politycznego myślenia. Jeden Churchill namawiał na zbrojne przeciwstawienie się Stalinowi i wypędzenie bolszewi z powrotem do Azji. Ale nikt go nie posłuchał, a własny naród odesłał na emeryturę. Zaczynała się więc kapitulacja przed bandziorami z Kremla, trwająca zresztą z małymi przerwami do dziś. Polska, w obronie której zaczęła się ta druga wojna, została haniebnie zdradzona, a żołnierzom czwartej, najsilniejszej armii sojuszniczej zakazano nawet udziału w londyńskiej paradzie zwycięstwa. Faktycznie, dla bolszewi był to moment triumfu. Hitler oczyścił jej przedpole, umożliwiając marsz na podbój świata, czego w normalnych warunkach nigdy by nie dokonali. Jednak przewrotność Stalina i jego spadkobierców kazała również świętować tego dnia i nam, przypominając moment, w którym nałożono nam obroże i kaganiec. Zaroiło się więc w naszych miastach i miasteczkach od pomników wdzięczności. Za co? No, nie pisano o rabunkach, gwałtach, mordach, o łamaniu ludzkich charakterów poprzez wciąganie do kolaboracji, o terrorze propagandy. Nie, nie, nie. Było tego bardzo dużo, aż ludzie zaczęli obojętnieć. I tylko defilada na Placu Czerwonym, lśniące czołgi, przerażające balistyczne rakiety w połączeniu z gromkim ura nie pozwalały nam zapomnieć o istnieniu kagańca i łańcucha. Ze Związkiem Radzieckim na wszystkie czasy. Tak pisało na każdym słupku w dawnej Czechosłowacji. Hegemona bowiem należało nie tylko bać się, słuchać, ale przede wszystkim kochać. Stąd potęga T P P R u, Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, najliczniejszej bodajże organizacji społecznej w naszym kraju. Pamiętam, że moją klasę w liceum zapisano tam zbiorowo, bez pytania o zgodę. Po prostu pewnego dnia wręczono nam legitymacje członkowskie.
Poszedłem potem z kolegami za szkołę do Anińskiego Lasu. Mieliśmy zamiar obsikać otrzymane dokumenty, a potem spalić. A może w odwrotnej kolejności. Jednak ktoś przytomny zauważył. A jak będą o nią pytać przy przyjmowaniu na studia? Więc legitymacje zostały na dłużej, jak pomniki, nazwy ulic, święta w kalendarzu i kłamstwa w telewizji. Potem po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku to wszystko zdechło, upadło, lecz przyznajmy, broniło się mocno. Długo po przełomie straszyły nas na prowincji pomniki wyzwolicieli i ulice na przykład imienia Pawlika Morozowa, gnoja, który zadenuncjował własnych rodziców. Podobno Bruksela mogło znów zalecić jako wzór do naśladowania, co pan Bodnar niewątpliwie skwapliwie wykona. Spektakularniej odkomuszenia dokonała Ukraina w pamiętnym Leninopadzie, kiedy to pomniki Uljanowa spadały jak ulęgałki. Przy czym bracia z Kijowa okazali się jeszcze bardziej konsekwentni niż ktokolwiek, pozbywając się przy okazji całej rosyjskiej kultury, sztuki, literatury, braterstwa broni, chociaż w wojnie ojczyźnianej najwięcej poległo Ukraińców, cerkwi podległej Moskwie, traktując spuściznę Rusi Kijowskiej jako osobistą własność, ukradzioną przez Ruso-Mongołów. I brawo! Powinni jeszcze zlikwidować u siebie cyrylicę i byliby już w pełni na zachodzie. A wracając do Dnia Klęski, czy warto go obchodzić, czy lepiej jak najszybciej zapomnieć? Trzeba pamiętać, trzeba. Nie mamy się czego wstydzić. W tamtej wojnie Polacy dali z siebie wszystko i to nawet wtedy, kiedy wiedzieli, że są zdradzeni, oszukani, wydani na pastwę. Monte Cassino czy Arnheim zdarzyło się już przecież po Teheranie, kiedy wszystko było jasne. A więc trzeba pamiętać tę lekcję na przyszłość. Tym bardziej, że Dzień Klęski dotknął ostatecznie wszystkich. Anglia i Francja straciły imperia. Rosja wszelkie szanse do bycia światowym mocarstwem, choćby drugorzędnym. Zabrakło po prostu ludzi, których na różne sposoby wygubił Stalin. Daty wyzwolenia i zniewolenia rozjeżdżają się coraz bardziej, mimo że to ósmy i dziewiąty, jak dwa oddalające się kontynenty cywilizacji jeszcze i nadal barbarii. Może więc powinniśmy przenieść świętowanie na drugiego września, dzień kapitulacji Japonii. Biorąc pod uwagę poprzedzający tę chwilę pierwszego września, jakaż mocna to byłaby klamra.
Skoro tak głęboko zanurzyliśmy się w historię, jeszcze e, trochę na ten temat przy okazji zadedykuję ten e, utwór memu przyjacielowi, i to zabawne, uczniowi, e, mimo że już nie żyje parę dobrych lat, Jackowi Kaczmarskiemu. Jałtański poker. A przecież mieli asy w karcie, zwycięstwo pewne, zaklepane i mogli poodgrywać w Jałcie to, co przerżnęli w Teheranie. Wolność dla Wilna i dla Lwowa i pożegnanie ze Stalinem. Jak nie, to bomba atomowa spadnie na Kreml, nie Hiroshimę. Starczyła chwila perspektywy, zobaczyć świat przyszłości bliski. Lecz Roosevelt był już ledwie żywy, a Churchill mógł pić tylko whisky. Tam nas sprzedali za bezdurno. Nas, Słowian, Węgrów i Chińczyków, fundując przyszłość biedną, chmurną, zakalec wszystkich podręczników. Gdybyż nie byli ogłupieni, czego by dziś uczono w szkole? Lecz nie da się przeszłości zmienić. Zostaje drwiący śmiech pokoleń. Przegrane życie dla miliardów. Mecz, który skończył się nokautem. Rację Kaczmarski miał król bardów, że tak rozumieć trzeba Jałtę.
Witam, kochani, kochani, zapraszam do Hejt Parku, a na wstępie taka refleksja. Zastanawiam się nad ciekawym zjawiskiem. Dlaczego mam e, im mniej oglądających moje felietony, tym więcej głosów na temat tychże przedstawianych treści. No cóż, niezgłębione są zasady rządzące królestwem algorytmu. Tym razem odezwali się głównie ludzie zainteresowani azylem dla Białorusi, oczywiście azylem dla wybranych. Pan Staszek na przykład radzi, że trzeba zamknąć parlament, rząd i ważniejsze urzędy, bo nam wszystkie szpiegi pouciekają i kto wtedy będzie nami pomiatał. Zaraz potem dodaje, że nareszcie mamy powód do radochy, bo jed- o jednego szpiega mniej. Też mi się zdaje, dodaje Roman, że to początek ucieczki wszelkiego autoamentu szczurów, Prusaków i Pekińczyków komuniaków. Wpisuje się w tę poetykę Franek. Jak czubki rządzą, to ludzie błądzą.
Pojawiła się cenna uwaga V R. Daj Boże, aby na Białoruś udała się cała ta nadzwyczajna kasta. Poza tym pragnę zameldować, że Ursuli von, a właściwie von stąd der Leyen nie widziałem w spódnicy. Ja też. Bez również. A może, niepokoi się Marek, pan Szmydt będzie zalążkiem nowego P K W N-u, gdy już Rosja przejmie aktywa i pasywa na wschód od Wisły. No nie daj Boże. Są też ciekawe pomysły Hanny. Moje e, turystyczne propozycje to premiera mistrza Bajeru z czapeczką wysłać do Peru. Dalej Radek, mistrz e, dyplomacji i jego słynna laska Alaska. Zaś Sowa pyta, czy sędzia Tufleja jeszcze w kraju? Przepraszam, przepraszam, ale nie żartujemy z nazwisk. Od Kici Kici mamy wiadomość z ostatniej chwili. Podano nazwisko, a nawet nazwiska techników odpowiedzialnych za nagłośnienie podczas święta strażaków w ostatnią sobotę w Warszawie. Jeden to Johnny Walker, a drugi Jack Daniels. Na zdrowie. Jest też autentyczny hejt. Pisze Roman Gringo. Towarzyszu Wolski, kiedy planuje towarzysz wyjazd do pana Putina? Pytam. Odpowiadam. Natychmiast, kiedy Jarosław Kaczyński pojedzie tam odbierać order Lenina. A tak poważnie, dlaczego tytułuje pan Putina panem, a mnie jedynie towarzyszem? Przyzwyczajenie? Atawizm? Jest też obrona jednego z byłych prezydentów za nazwanie go niedojdą. Rozumiem, rozumiem, szanuję, ale gdy czytam, jakie epitety lecą z drugiej strony pod adresem ludzi prawicy, arystokratyczna zbitka Bronisław Niedojda Komorowski wydaje się wręcz pieszczotliwa. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Do usłyszenia.